Cześć i witam was, z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale omówimy mechanikę Influenced Itemów. Zanim zaczniemy, chciałem podziękować ślicznie Lukowi pięć dwa pięć, Bartkowi G oraz anonimowemu użytkownikowi za zgłoszenie propozycji na taki film poprzez formularz zgłoszeniowy, gdzie możecie zgłaszać swoje poradniki, link znajdziecie w opisie. Tymczasem, nie przedłużając, zapraszam na materiał. Temat Influenced Itemów często przewijał się przez inne poradniki dotyczące craftingu, na które serdecznie Was zapraszam, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, jak na przykład crafting dla początkujących, czyli currency crafting lub crafting fosilami. W dzisiejszym filmie pomówimy o tym, czym są Influenced Itemy, jakie mamy ich rodzaje oraz skąd je wziąć, a także przedstawię Wam działanie dedykowanych egzaltów, działanie Awakened Orba, który dropimy z Sirusa, oraz działanie Maven Orba, który dropimy z Maven. Całe to currency jest bezpośrednio powiązane z influence'owymi modyfikatorami. Jednak zanim o orbach, pomówmy w ogóle o tym, czym są influenced itemy. Kiedy wejdę sobie teraz do swojego stasza na standardzie, możecie tutaj zobaczyć, że mam kilka zakładek z przedmiotami, które mają jakieś dziwne tło albo dziwną poświatę. Te poświaty oznaczają, że są to dosyć nietypowe przedmioty, a mianowicie są to przedmioty influence'owe. Czym w ogóle one są? Tak naprawdę, jeżeli by porównać samą bazę przedmiotu, czyli na przykład tutaj mam jakieś niebieskie buty, które mi poleciały na jakiejś mapce i porównamy je sobie z jakimiś innymi butami, które mam dostępne w którejś z tych zakładek, no to statystyki generalnie będą się dosyć mocno pokrywać, ponieważ jeżeli mielibyśmy tą bazę, ale w influencie, no to statystyki nie będą się za bardzo różnić. Różnica pomiędzy zwykłymi przedmiotami a przedmiotami z influencem jest taka, że posiadają one większą pulę modów. I właśnie nie tylko samą pulę modów, co także interakcje z innymi rodzajami currency, jak na przykład Awakened Orb czy Maven Orb, które sprawiają, że możemy wynosić nasze przedmioty na jeszcze wyższy poziom. To zaraz Wam także zaprezentuję. Jeżeli chodzi o modyfikatory, to jesteśmy teraz na stronie poedb kropka tw ukośnik mods, na której możecie zobaczyć różne modyfikatory związane z waszymi przedmiotami. Wchodzicie sobie tutaj w zakładkę Modifiers i tam wybieracie, jaki przedmiot was interesuje. Czyli na przykład tarcze, flaszki, nawet strongboxy, rękawiczki, buty i tak dalej, i tak dalej. My w tej chwili jesteśmy w zakładce amuletów i nie będę tutaj omawiał dokładnie tej strony, bo to robiłem w poprzednich odcinkach dotyczących craftingu. Natomiast jest tutaj jedna bardzo ważna rzecz, która nas mocno interesuje. Jak sami możecie zobaczyć, tutaj pod napisem amulet mamy napis prefiks, sufiks. No i ta lista prefiksów, sufiksów w tej pierwszej tabelce jest to lista modyfikatorów, które możemy trafić na naszej zwykłej bazie. Czyli na przykład tutaj mamy jakiś amulet, amber amulet, no to na tym amulecie możemy trafić te modyfikatory. Natomiast pod tym mamy coś takiego jak shaper prefix, shaper suffix, Elder Prefix, Elder Suffix, to samo dla Crusadera, Redeemera, Huntera oraz Warlorda. I te sześć tabelek, które przed chwilą wyczytałem, są to dodatkowe modyfikatory, które pozyskujemy za pośrednictwem influence'ów. Przykładowo Shaper Influence, który jest oznaczony taką oto gwiazdką, daje nam dodatkową pulę, powiedzmy siedmiu rodzajów prefiksów, a także dziewięciu, powiedzmy, rodzajów sufiksów. Przez co, gdyby ten nasz Amber Amulet, który tutaj posiadamy, posiadał tło shaperowe, a więc po prostu taki jakby kosmos w tle oraz ten, to oznaczenie gwiazdki przy swojej nazwie, oznaczałoby to, że do tej puli modyfikatorów będziemy musieli wziąć pod uwagę także tą pulę modyfikatorów. A więc to wszystko, co widzicie teraz na ekranie, moglibyśmy trafić na takim amulecie. Ciężko jest określić, jakie dokładnie różnice mamy w przypadku różnych influenców. Można trochę jakby uprościć i powiedzieć, że shaperowe modyfikatory dotyczą bardziej casterów, elderowe dotyczą bardziej ataków, ale to też nie do końca jest prawda. Najbardziej można skategoryzować modyfikatory crusaderowe, które są bardziej związane z lightning damage'em, redeemerowe, które są związane z coldem, hunterowe, które są powiązane z chaosowymi modyfikatorami albo damage'em over time, czy warlordowe, które są związane z fire'em. Jedno na pewno można powiedzieć wprost, że większość tych modyfikatorów nie pokrywa się ze sobą, co oznacza, że większość na przykład tych shaperowych modyfikatorów nie znajdziecie na przykład na redeemerowych itemach. Co prawda mogą być jakieś podobieństwa, tutaj akurat z pamięci wam teraz nie powiem, pewnie jakiś physical damage z extra cold będzie się pokrywał, natomiast ogólnie rzecz biorąc większość tych influenców ma swoje prywatne, indywidualne modyfikatory, które jeśli was interesują, będziecie musieli celować w konkretne przedmioty. <laughs> Czasami jak się już rozkręcę, to mam wrażenie, że się powtarzam, także mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Porozmawiamy jednak, skąd wziąć takie przedmioty. Jeżeli mamy w coś celować, no to warto jest wiedzieć, skąd takie przedmioty możecie brać. Główne takie influence itemy, które aktualnie będziecie spotykać, są to influence crusaderowe, hunterowe, redeemerowe oraz warlordowe. Te cztery typy influenced itemów będziecie pozyskiwać z bossów, których będziecie farmić siłą rzeczy, zaliczając sobie mapy w atlasie. Bazy warlordowe lecą nam z Droxa, bazy redeemerowe lecą nam z Redeemera, bazy hunterowe lecą nam z Alchezmina, a bazy crusaderowe z Barana, a więc czterech bossów znanych pod nazwą Conquerorzy. A dokładniej nie tylko samych bossów, co po prostu mogą się pojawiać na mapie w momencie, gdy ten y, konkretny boss nam się pojawi, nakładając na naszą mapę influence, a więc powiedzmy, jeżeli macie y, influence warlordowy na mapie, no to zaczną pojawiać wam się jakieś dziwne banery wyskakiwać mopki, mapa stanie się znacznie cięższa, to oznacza, że Warlord aktywował swój influence na mapie i mogą wam lecieć przedmioty warlordowe. Po pokonaniu jednego z tych czterech bossów macie szansę na zdropienie specjalnego dedykowanego Exalted Orba. Mamy osobno Hunter Exalted Orba, Warlord Exalted Orba, Redeemer oraz Crusader Exalted Orba. Każdy z tych orbów, jak sama nazwa wskazuje, da wam odpowiedni influence. Tutaj, jak sami widzicie, w plecaku posiadam Hunter Exalted Orb, którego możemy użyć na jeden z przedmiotów nie posiadający jeszcze influence'u. Natomiast jest to przedmiot na tyle drogi, bo więcej warty niż zwykły Exalted Orb, że warto jest się szczególnie zastanowić nad tym, do czego chcecie tego przedmiotu użyć. Warto jednak zaznaczyć, że tak jak mówiłem, nie możemy używać tych Exalted Orbów na przedmiotach, które już posiadają influence, bo wtedy wyskoczy nam informacja, że przedmiot posiada już influence. Nie możemy także używać tych przedmiotów na itemach syntezisowych, o których także Wam jeszcze opowiem, a także przedmiotach Fractured. Natomiast możemy użyć takiego Exalted Orba na zwykłym przedmiocie i przykładowo użyjemy tego sobie na naszym Stygian Vice'ie, co sprawi, że do naszego Stygian Vice'a wkradł się właśnie Influence, dodając nam jeden z modyfikatorów z puli, którą możecie tutaj zobaczyć. To znaczy akurat to są modyfikatory dla amuletu, ale w naszym przypadku były to modyf- jeden z modyfikatorów hunterowych dla naszego paska. Po użyciu Exalted Orba wskoczył nam Increased Chaos Damage, którego nie jesteśmy w stanie pozyskać w inny sposób niż poprzez właśnie Influence Hunterowy. Natomiast mamy jeszcze dwa inne influence, o których warto jest powiedzieć, mianowicie Shaper Influence oraz Elder Influence. O, tutaj nam się jakiś szpieg wkradł. Shaper Influence i Elder Influence są to influence, które także pochodzą od nazw bossów, a mianowicie Shapera i Eldera. Oczywiście przy samej walce i z jednym, i z drugim bossem mogą wam polecieć przedmioty, które posiadają ich konkretny influence, natomiast także te influence mogą pojawiać się na zwykłych mapach, jak na przykład możemy je wymusić za pośrednictwem skrabów. Mamy elderowe skraby, które nakładają Elder Influence na mapę oraz analogicznie Shaper skraby, które nakładają Shaper Influence na mapie. Poza skrabami może się też przytrafić, że na w szczególności czerwonych mapach pojawią Wam się na przykład mapy, które będą posiadały wbudowany influence w siebie. Głównie będą to mapy związane z bossami, jak na przykład Guardiani Elderowi, a więc Enslaver, Purifier, Eradicator oraz Constrictor, albo Guardiani Shaperowi, czyli Minotaur, Chimera, Hydra oraz Phoenix, której mapy aktualnie nie posiadam. Jak sami widzicie, te mapy posiadają takie specjalne obwódki, tutaj taka srebrna obwódka jakby ala z mackami, no i obwódka kosmiczna, które właśnie nawiązują do kosmosu na tle przedmiotów shaperowych oraz macek na tle elderowym. Na takich mapach możecie zdropić przedmioty właśnie shaperowe i elderowe, nie tylko z bossów, ale ogólnie na całej mapie. Wspomniałem także o takich przedmiotach jak itemy Synthesized oraz Fractured. Jak sami możecie zobaczyć, przy tych przedmiotach, zarówno przy jednym, jak i przy drugim, przy nazwie także znajdują się specjalne znaczki, których jednak nie było na liście wymienionych przeze mnie influenców. Te przedmioty pochodzą z ligi Synthesis i są to przedmioty, które posiadają blokadę na influency. Przedmioty syntezisowe różnią się od zwykłych przedmiotów tym, że posiadają inny modyfikator nad kreską, czyli tak zwany inflict. W przypadku tego paska mamy tutaj o jedenaście procent zwiększoną inteligencję, gdzie normalnie baza Rustic Sash daje nam zwiększenie Global Physical Damage'u. Tak dla przykładu wziąłem sobie jeszcze tutaj broń Nebulis, która jak sami widzicie posiada trzy modyfikatory nad paskiem, czyli trzy inflikty, co w normalnym przypadku no, nie zdarza się no, praktycznie w ogóle, tylko w przedmiotach syntezisowych. No i jeszcze z tamtej legendarnej wręcz ligi mamy coś takiego jak przedmioty Fractured, które mają taki wyszarzony jeden z modyfikatorów. Ten modyfikator oznacza tyle, że jest on zablokowany. Co prawda nie jest to w ogóle związane z naszym odcinkiem, ale przy okazji o tym powiem, więc jeżeli będziemy sobie rolować ten przedmiot, ten jeden modyfikator zostanie nieruszony. Natomiast mimo że pojawiają się nam tutaj znaczki koło przedmiotów syntezisowych i Fractured, no to nie są to influence. Na takich przedmiotach nie będziemy mogli użyć sobie właśnie na przykład Awakened Orba, który łączy nam influency. Nie będziemy mogli nadać mu influence'a, co już wam pokazywałem za pomocą Exalted Orba. Taki przedmiot zostaje po prostu w takiej formie. Dlatego mimo gigantycznych plusów tych przedmiotów, nie są często one najczęstszym wyborem w trakcie krawcenia, przez to, że nie posiadają modyfikatorów influencowych, które są naprawdę bardzo potężne, tym bardziej po ostatnich aktualizacjach, dzięki którym możemy zrobić z nich jeszcze potężniejsze przedmioty, jeszcze ciekawsze przedmioty, dosyć unikalne przedmioty i zresztą właśnie teraz o tym sobie porozmawiamy. Ponieważ tak jak Wam przed sekundą chciałem pokazać, możemy łączyć influency za pomocą Awakened Orba. Awakener Orb dropi nam z Sirusa. Jest to dosyć drogie currency i zabawa nim także jest dosyć droga. Poprzez wybranie dwóch przedmiotów z influencem niszczymy jeden na rzecz drugiego, co zaraz Wam zaprezentuję. Natomiast najpierw chciałbym Wam zaprezentować inny przedmiot, mianowicie Maven's Orb, który dropi nam z nowego ostatnimi czasy bossa, jaką jest Maven, sprawiający, że jeżeli posiadamy przynajmniej dwa modyfikatory influencowe na jednym przedmiocie, jeden modyfikator zostanie usunięty, a drugi zostanie wzmocniony. Ten przedmiot może być użyty tylko na body armorach, butach, rękawiczkach oraz hełmach. Jesteśmy teraz znowu na stronie PoEDB w zakładce Body Armor, no i mamy tutaj różne modyfikatory influencowe. Dla przykładu weźmiemy sobie na przykład modyfikator, gdzie nasze ataki mają zwiększone procentowy critical strike chance.
o niby małe wartości, ale to są gigantyczne wartości. W normalnym przypadku możemy wyrolować tylko i wyłącznie te dwa modyfikatory, czyli jeżeli posiadamy zbroję na osiemdziesiątym czwartym levelu, możemy wyrolować mu do półtora procenta Critical Strike Chance'u. Natomiast jeżeli uda nam się wzmocnić ten modyfikator za pomocą Maven Orba, czyli sprawić, że nasz modyfikator of the Elder stanie się modyfikatorem of the Elevated Elder, wtedy ten modyfikator zamieni się na modyfikator pomiędzy jeden przecinek sześć a dwa procent Critical Strike Chance'u. Żeby zobaczyć, czy posiadamy mody influence'owe, czyli musimy mieć odpalone przede wszystkim Advanced Mod Descriptions, które znajdziecie w U I i tutaj mieć to po prostu zaznaczone. Następnie najeżdżamy na przedmiot i klikamy Alt. Możemy zobaczyć wtedy, że mamy do czynienia na przykład z różnymi prefiksami, z czego jeden z tych prefiksów posiada napis Warlord, co oznacza, że jest to modyfikator warlordowy. Dla przykładu obok mamy amulet, który będzie posiadał modyfikator crusaderowy i tym modyfikatorem jest mod przedostatni, czyli szansa na blok do speli. Czasami zdarza się tak, że modyfikatory niekoniecznie posiadają właśnie tą konkretną nazwę, więc warto jest się zapoznać z listą modyfikatorów. Dla przykładu tutaj posiadamy sufiks, przedostatni sufiks, który posiada nazwę of the Conquest, który także odnosi się do warlordowych modyfikatorów. A więc na tym przedmiocie posiadamy dwa warlordowe modyfikatory, zwiększony Projectile Attack Damage, a także Culling Strike. W tym momencie, jeżeli użyjemy Maven's Orba na naszych rękawiczkach, jeden z tych modyfikatorów zostanie wzmocniony, natomiast drugi zostanie usunięty. I liczyłbym tutaj, że zostanie nam Culling Strike i niestety nie, <laughs> nie otrzymaliśmy tutaj Culling Strike'a. Niestety w tamtym przypadku, który wam pokazałem z nadzieją, że ulepszy nam się Culling Strike, nie dał nam moda Elevated. Maven Orb nie tyle wzmacnia jakikolwiek modyfikator do modu Elevated, a więc do tego najwyższego, a upgrade'uje tier. Czyli jeżeli mielibyśmy ten modyfikator i on zostałby ulepszony, no to stałby się tym modyfikatorem. Gdyby ulepszyło nam ten modyfikator, no to stałby się modem Elevated. E, mam nadzieję, że jest to w miarę zrozumiałe, czyli po prostu podnosi nam tier danego modyfikatora, więc jeżeli macie dwa fajne mody, dobrze by było, żeby oba były na tierze pierwszym, ponieważ wtedy zostaną one zupgrade'owane do poziomu modu Elevated. Chcąc pokazać Wam ten przykład jeszcze raz i wyrolować rękawiczki, które posiadają dwa mody na T jeden, ale trochę zużyłem na to currency i się nie udało, no to stwierdziłem, że już trudno, niestety musicie mi uwierzyć na słowo. Natomiast pokażę Wam za to, jak działa Awakened Orb, a więc drugi orb, który mam nadzieję, że Was interesuje, a powinien, bo dzięki niemu tworzycie jedne z najciekawszych przedmiotów. Przedmioty o łączonym influencie. Posiadam tutaj takie dosyć mocne już same w sobie rękawiczki, które posiadają jeden modyfikator hunterowy. I tym modyfikatorem jest dodatkowy target, a więc nasz drugi prefiks. Do tego sama baza tego przedmiotu to Spiked Gloves, dająca nam w implikcie melee damage, co jest bardzo fajne dla postaci walczących w zwarciu.
Z drugiej strony mam rękawiczki, które co prawda mają beznadziejny modyfikator, czyli damage over time. Trochę liczyłem na ten Culling Strike, no ale nie udało mi się go wyrolować. A może poczekajcie, spróbujemy. O, też jest fajnie, plus dwa do melee strike range'u, czyli modyfikator of the Conquest. I teraz za pomocą Awakened Orba mogę spalić jedne rękawiczki i przenieść mój modyfikator, czyli na przykład plus dwa melee strike range do tych rękawiczek pierwszych, które mają fajniejszą bazę i także mają całkiem ciekawy modyfikator. Natomiast to, co się stanie, poza przeniesieniem tego moda ostatniego do tych rękawiczek, to cały przedmiot zostanie przerolowany, natomiast będziemy posiadali te dwa gwarantowane modyfikatory, a więc dodatkowy target dla strike skilli oraz plus dwa do zasięgu ataku. Żeby użyć takiego Awakened Orba, musimy zaznaczyć najpierw orba, następnie klikamy sobie w rękawiczki, które chcemy spalić, a następnie w rękawiczki, do których chcemy przenieść nasz modyfikator. Jak sami widzicie, mamy w tej chwili rękawiczki, które posiadają Physical Damage, Lightning Damage, Cold i Lightning Resy, a do tego plus dwa do Strike Range'u oraz plus jeden dodatkowy target dla naszych Strike Skilli. Jak możecie zobaczyć przy nazwie naszego przedmiotu, teraz nie mamy już jednego rodzaju znaczka, a dwa rodzaje znaczków, a poświata naszego przedmiotu, chociaż tutaj akurat jest to dosyć słabo widoczne, jest żółta, czyli warlordowa, a także trochę zielona, czyli hunterowa. To, co chciałem wam też pokazać w tym materiale, a troszeczkę nie wyszło, to to, że można przenosić nie tylko modyfikatory takie zwykłe, jak pokazałem wam to teraz, ale także modyfikatory Elevated. Przez co, jeżeli na jednym przedmiocie będziecie posiadać modyfikator Elevated, a więc ten, ten najmocniejszy, ten, o którym wam tyle trąbiłem, i na drugim przedmiocie również będziecie posiadać jakiś inny modyfikator Elevated, to te modyfikatory wam się połączą, dając wam przedmiot z dwoma modyfikatorami Elevated. Warto jest zapamiętać także kolejność korzystania z tego Awakened Orba, czyli najpierw zaznaczamy orba, następnie coś, co chcemy spalić i coś, co chcemy zachować, ponieważ w szczególności pewnie bardzo popularne jest krawcenie na przykład armorów, które posiadają właśnie sześć, sześć socketów połączonych ze sobą, czyli sześć L, a do tego dwa influence. Jak widzicie, ja tutaj posiadam nawet na tej postaci założony armor z double influencem, elderowym i crusaderowym, dający mi Explode, to jest jeszcze stary, stary motyw Explode'u, zwiększenie critical strike chance'u dla moich ataków oraz generowanie power charge w trakcie kryta, co daje nam trzy modyfikatory influence'owe. Naprawdę całkiem spoko armor. No jednak ze swoim wywodem zmierzałem po prostu do tego, że jeżeli chcecie stworzyć armor sześć L i macie jeden armor influence'owy z sześć L-ką, no to warto jest jego kliknąć jako drugiego, aby nie spalić sobie sześć L-ki, tylko przenieść inny influence do waszej sześć L-ki.
To jest dosyć chyba jasne. Mam nadzieję, że ten materiał wyczerpał dosyć mocno ten temat, że wszystko już jest w miarę jasne. Jeżeli nie, oczywiście zapraszam Was do sekcji komentarzy, gdzie postaram się odpowiedzieć na nurtujące Was pytania. Także zapraszam Was na Discorda, do którego link macie w opisie, gdzie także możecie zadawać pytania i prawdopodobnie szybciej otrzymacie na nie odpowiedzi. A ze swojej strony chciałem podziękować jeszcze moim wspaniałym wspierającym. Dziękuję ślicznie, niezależnie od poziomu wspierania. Na ekranie wyświetlają Wam się wspierający na poziomie Minotaur, Fenix oraz Chimera. Z poziomu Fenix chciałem podziękować Binkonowi oraz Lukasowi dziewięć cztery trzy pięć za wspieranie na tym poziomie oraz serdeczne pozdrowienia dla Dansona za wspieranie mnie na poziomie najwyższym, a więc poziomie Chimera. Dziękuję ślicznie i bardzo to doceniam, jak również to, że wytrwaliście do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się moi drodzy, do następnego i cześć.